Tych dwoje ludzi nie powinno być w ogóle ze sobą. Że to będzie świetnie, że będzie pięknie, że to jest to, czego nie mieli moi rodzice. Nie można rezygnować.
Dzień dobry, ja nazywam się Angelika Adamczyk, witam w programie PrzyStudni. Dziś chcielibyśmy porozmawiać o małżeństwach, małżeństwach w Kościele. Naszym gościem będzie Marek Głodek, wieloletni pastor, misjonarz, duszpasterz, który pomaga liderom i pastorom w Kościele Chrześcijan Baptystów w Polsce.
Witam również serdecznie.
<laughs> Witam bardzo serdecznie pastora. Może zacznijmy od tego, czym jest chrześcijańskie małżeństwo. Czy możemy je jakoś scharakteryzować?
Chrześcijańskie małżeństwo jest związkiem, który mówi, że warto wchodzić w relacje mężczyzny i kobiety po to, żeby być szczęśliwym, pełnym, nasyconym w życiu. Mówię celowo w ten sposób, ponieważ tak czy inaczej każde małżeństwo, które zostało zawarte, jest małżeństwem. Ale chrześcijańskie małżeństwo ma w sobie ten element, przynajmniej powinno mieć ten element pewności, spodziewania się czegoś pięknego, obfitującego, dlatego że już nie sam jestem, ale jestem połączony przez Pana Boga z kimś. Więc chrześcijańskie małżeństwo jest związkiem, który powinien towarzyszyć nam, wspomagać nas, dawać nam szczęście, ponieważ jest pomysłem Boga dla człowieka. Ach, zabrzmiało to naprawdę bosko.
<laughs> To brzmi cudownie, ale ja teraz bym chciała od tej może troszkę negatywnej strony spojrzeć na małżeństwo. To znaczy jesteś duszpasterzem, masz wieloletnie doświadczenie. Z jakimi problemami borykają się małżonkowie?
Ogólnie odpowiem, że w zasadzie z przekrojem problematyki, która dotyka rodzaju ludzkiego, człowieka, mężczyzny i kobiety. To są problemy związane z przeszłością, z brakiem akceptacji, czy później z brakiem afirmacji, z brakiem relacji. Przychodzą z problemem związanym z angażowaniem się innych ludzi, tu najczęściej członków rodziny, matki, te słynne dowcipy o teściowych potwierdzają to, one nie są wyssane z palca, tylko właśnie w sposób ironiczny przedstawiana jest rzeczywistość. Ale myślę, że największym problemem który dotyczy małżeństwa też i mojego własnego, to jest brak umiejętności słuchania siebie nawzajem, poświęcania sobie czasu, który jest czasem intensywnym, w sensie takim czasem twórczym, czasem, w którym czujemy, że jesteśmy połączeni z tym drugim człowiekiem, że on koncentruje się na tym, co my mówimy, że słucha i razem ze mną przechodzi jakiś tam proces czy etap życia. Problematyka naprawdę jest bardzo szeroka, bardzo szeroka. Bo to są i sprawy intelektualne, sprawy fizyczne, czyli zdrowotne. Weźmy choćby problem bardzo trudny i tutaj też nie ma recepty na to. Oto małżonkowie spodziewają się dziecka i kiedy pojawia się ciąża, są szczęśliwi, oczekują, wyliczają i okazuje się, że ostatecznie rodzi się dziecko niepełnosprawne. Są mężczyźni, i to jest nawet statystyki mówią o tym, że bardzo często mężczyzna opuszcza rodzinę, związek ze swoją kobietą, ze swoją żoną, który był wymarzony, utęskniony, i opuszcza ten dom. Nie jest w stanie przyjąć tej rzeczywistości, z którą się zderzył, zmierzył. To są takie ekstremalne problemy, z którymi ludzie przychodzą, ale to jest rzeczywistość, w której my żyjemy. Poruszamy się i musimy zareagować. Musimy tak zadziałać, albo pozytywnie, albo negatywnie, albo przetrwamy, albo się to po prostu rozejdzie. Mogą być sprawy zupełnie prozaiczne, typu różnica temperatur, form spędzania czasu, towarzystwa, problem, który dotyczy naszego intelektu, przebywania z takimi czy innymi ludźmi, preferencji, sposobów, w jaki funkcjonujemy razem i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę problematyka jest bardzo szeroka. Jeśli chodzi, i tu nie ma znaczenia, czy ktoś jest chrześcijaninem, czy nie. Tu wychodzą zwykle charaktery ludzkie, czyli pewien kształt człowieka, pewne takie sformatowanie człowieka, które albo sobie radzi z tą rzeczywistością i przyjmuje tę rolę służebną, uzupełniającą, doposażającą tego drugiego człowieka i samego siebie, albo po prostu taka formuła roszczeniowa i wtedy te problemy tylko pomnażają się, więc sporo różnych problemów, szczególnie w tym dzisiejszym świecie.
Jeżeli takie problemy w małżeństwie się pojawiają, gdzie małżeństwo może się udać? Gdzie szukać pomocy? Tak praktycznie.
Po pierwsze, i znowuż wracamy do tego stwierdzenia, że nie jesteśmy samotną wyspą. Nie musimy opierać się tylko na naszym doświadczeniu albo jego braku. Mamy przyjaciół, więc rozmawiajmy z przyjaciółmi. Oni nam serducho okażą naprawdę tak, jak się powinno okazać przyjacielowi, przyjaciółce. I to jest nieoceniony kapitał. Nasi przyjaciele. Trzeba mieć przyjaciół. Trzeba mieć przyjaciół wcześniej, trzeba być przyjacielem wcześniej, żeby w sytuacji kryzysowej skorzystać z tego kapitału przyjaciela. To są nasi rodzice, szczególnie chrześcijańscy rodzice, którzy mają i swoją życiową mądrość, i doświadczenie, i dystans, ale też oczekują na mądrość Pana Boga do swojego życia i już są doświadczeni w tym braniu mądrości od Boga. Oczywiście powinienem zacząć od tego, ci ludzie mają zawsze dwa sposoby, w którym mogą rozwiązać problem i szukać pomocy. Ja używam tego przykładu. Te dwa sposoby to są dwa kolana. Czyli zaczynamy od Pana Boga, razem klękamy, modlimy się. Jeśli jesteśmy chrześcijańskim małżeństwem, wierzymy, że Pan Bóg spotkał nas, że Pan Bóg związał nasze życie. I to jest nieocenione. Mówienie Bogu tego, co jest problemem, i słuchanie tego, co Bóg ma do powiedzenia, czy to przez Pismo Święte, czy przez okoliczności, czy przez najbliższych ludzi. Rodzice, bardzo ważny element, znowuż. Dobrze jest szanować swoich rodziców, słuchać ich. Oczywiście robić to, co uważamy za najlepsze z naszego punktu widzenia, w obrębie woli Bożej, Bożego prowadzenia, nauczania Pisma Świętego, ale słuchać, słuchać. To jest bardzo ważne. Idziemy po radę. Jeśli idziesz po radę do kogoś, to znaczy, że oczekujesz, że ktoś ciebie podniesie, że ktoś pomoże ci podjąć najlepszą decyzję. Więc korzystać z tego kapitału i boskiego, i ludzkiego.
A czy małżeństwo ma swoje fazy, etapy? Czy możemy jakieś konkretne etapy wyróżnić, ewentualnie te bardziej problematyczne i mniej problematyczne?
No, w sposób naturalny każda relacja ma swoje fazy i etapy. Ot choćby jest grupa modlitewna w lokalnej wspólnocie Kościoła, w zborze. I na początku ludzie modlą się poprawnie, wszystko jest teologicznie, doktrynalnie poprawne i mówimy tutaj tak, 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 no bo mniej więcej też manifestujemy swoją wiarę, swoje przekonania, ale niekoniecznie mówimy o rzeczach osobistych, wręcz intymnych. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy do siebie zaufania. Więc musimy przejść przez fazę poznawczą w takiej grupie, żeby zacząć powoli mówić o czymś, co jest bardzo istotne, co jest moje, co jest osobiste, ale muszę mieć zaufanie do tych ludzi, do tej drugiej osoby, żeby to wyartykułować. Więc ta faza poznawcza jest bardzo ważna, czyli tworzenie tej platformy zaufania. Co się na to składa? Rozmawianie. To, na co deficyt, który dzisiaj manifestuje się w świecie małżeństw, czyli w tej przestrzeni relacyjnej, o czym mówią kobiety, o czym mówią mężczyźni. On mnie nie słucha, ona mnie nie słucha. Nie mamy czasu na to, żeby dialogować, poznawać się, żeby kopać głęboko właśnie w tym procesie poznawczym. Mówić i słuchać, te dwa elementy. Może nawet bym powiedział odwrotnie, słuchać i mówić. Więc to w ten sposób bym odpowiedział. Ta faza poznawcza, później już taka rutyna się trochę tworzy. Już tak mniej więcej wiemy, przewidujemy, co dopuszczamy, nawet przymykamy oko na pewne zachowania. I to jest faza, w której rodzą nam się dzieci, jesteśmy skoncentrowani na wychowaniu, na wożeniu tych dzieci w prawo, w lewo, żeby się edukowały, żeby było im lżej, żeby było jak najlepiej. Więc coś nas trzyma, jesteśmy zintegrowani i mąż i żona w tym, dbając o siebie też, jednak dużo czasu poświęcamy na dzieci. No i przychodzi kolejny etap, w którym dzieci wychodzą z domu. I ci, którzy mimo tego, że mieli dzieci, nie zaniedbali tej relacji ze sobą, mają dużą szansę na to, że w momencie, kiedy pojawia się ta pustka przysłowiowa w domu, ta przestrzeń, że dalej mają pomysł na życie. Że są obszary, które ich jednoczą, są te przestrzenie, które przecież były pielęgnowane, które niezależnie od tego, czy dzieci są w domu, czy ich nie ma, dalej powodują, że ta nasza miłość jest świeża, że mamy pomysł na to, jak spędzić resztę naszego życia. Ja rozumiem, że w tym pytaniu zawiera się też ta myśl, czy któreś z tych faz, tych okresów to jest taki szczególnie
Szczególnie może narażone na problemy czy wyzwania większe, może tak, wyzwania.
bardzo różnie. Tu nawet bym nie próbował określić, że początek jest trudny, czy później właśnie ten, albo piękny, choć on jest swoisty, tak? Właśnie choćby z tego braku poznania się wzajemnie, to wciąż mamy to wyobrażenie, że to będzie świetnie, że będzie pięknie, że to jest to, czego nie mieli moi rodzice, że to nie mieli moi dziadkowie czy wujkowie, ale my stworzymy ten dom. I to wciąż na takiej bazie marzeń bardziej niż rzeczywistości, która nas później chłodzi, operujemy. Nie. Nawet bym zaryzykował takie twierdzenie, że problemy, które przychodzą, czasem one nie wynikają z tego, że nie potrafimy funkcjonować ze sobą, tylko być może z tego powodu, jest to ryzykowne twierdzenie, ale powiem, że akurat tych dwoje ludzi nie powinno być w ogóle ze sobą. Oni i to niekoniecznie wychodzi po ślubie, tylko przy dłuższym przebywaniu ze sobą pojawia się to zmęczenie, ta rozpacz, ta ściana, przed którą stają ludzie, że nie o tym marzyłem, nie o tym marzyłam.
Co wtedy zrobić?
No mają zrobić coś, co będzie skuteczne, co przyniesie im oczekiwany skutek. No i zacznę znowuż od tych dwóch sposobów, czyli dwa kolana, ponieważ mam doświadczenie w różnych obszarach mojego życia i małżeńskiego, ale też i jako ojca, jako pastora, jako człowieka, wołania do Boga w sytuacjach, w których wydawało mi się, że stoję przed ścianą, że jestem sam, że nie mam się do kogo zwrócić. Okazało się, że mam do kogo się zwrócić. Okazało się, że te dwa sposoby, te dwa kolana naprawdę, naprawdę są nieocenionym czasem z Bogiem, słuchania tego, co On ma do powiedzenia, przypominania sobie tych prostych prawd, które zawierają się w natchnionym Słowie Boga, w Piśmie Świętym. Czyli jakby no Bóg, ten element, znaczy, bo to się weryfikuje też element mojego życia jako chrześcijanina, życia w oparciu o Boga, o Jego moc, o Jego Słowo. I to jest nieocenione. I to najpierw to robię, czy powinniśmy robić. Najlepiej indywidualnie, jak małżonkowie dbają o swoje życie duchowe, czyli ja się modlę jakby dla siebie, dla swojego własnego rozwoju, moja żona modli się dla siebie, dla swojego własnego rozwoju i w pewnym momencie, na jakimś etapie dnia łączymy te dwie postawy, które trenują się w tym osobistym przebywaniu z Bogiem i razem szukamy woli Bożej. Ponieważ jesteśmy wytrenowani, wiemy, jak to robić na co dzień dla siebie i teraz razem łączymy siły i szukamy woli Bożej. Piękne doświadczenie. I I wtedy może przyjść, i bardzo często przychodzi jakaś odpowiedź, jakaś eureka. Odkrywamy coś, czego nie widzieliśmy, ponieważ Pan Bóg nas skierował w tym kierunku. Słuchajmy też ludzi, ludzi doświadczonych, małżeństw, które może nie są wzorcowe, ale są dalej opierają się o Słowo Boże. Są to ludzie prawi, są to ludzie, którzy w sposób właściwy wychowują swoje dzieci w Panu. Są to ludzie, o których wiem, o których możemy powiedzieć, ale pięknie żyją ci ludzie. Zazdroszczę im, czy chciałbym tak jak on, ona. Podejdźmy do tych ludzi, zapytajmy, podzielmy się problemem. Nie jest to wstyd, nie jest to porażka, kiedy mówimy o czymś, co jest trudne, dzielimy się z kimś. Może jego mądrość, może jego doświadczenie właśnie będzie tą bazą, na której będziemy się mogli oprzeć. Korzystajmy też z chrześcijańskich rodziców, jeśli mamy rodziców, którzy mają doświadczenie i z Bogiem, mają już przecież doświadczenie też swoje własne życiowe. Słuchajmy ich. Czy zrobimy to, czy to, to już od nas zależy. Ale kapitał zbieramy. Im więcej tego kapitału, tym później decyzja będzie dojrzalsza, głębsza. I ja mam takie doświadczenie, że czasem ludzie myśleli, że już nic nie mogą zrobić, że w zasadzie tylko umyć ręce. Okazało się, że dzisiaj wrócili do tej relacji, są szczęśliwymi małżonkami, a mało tego, nawet znam takie przypadki, kiedy stali się później duszpasterzami dla małżeństw i dzisiaj razem, w oparciu właśnie o te swoje różne trudności, doświadczenia i próby, przez które przeszli, stali się silniejsi, bliżsi, dzisiaj służą innym małżeństwom. Nie można rezygnować, ale właśnie ubiegać się o to, żeby rozwiązywać te problemy w różny sposób.
A porozmawiajmy jeszcze troszkę o zagrożeniach. XXI wiek, żyjemy w XXI wieku. Czy przed jakimiś szczególnymi wyzwaniami stoi małżeństwo? Może jakieś szczególne zagrożenia istnieją właśnie w XXI wieku? Pojawiły się może?
Zagrożenia, XXI wiek, brzmi to futurystycznie prawie, ale no, każdy wiek ma swoje zagrożenia, ma swój styl, ma swoją modę, ma swoje trendy i my też żyjemy. No, ogólnie się mówi, że żyjemy w takiej erze konsumpcjonizmu, czyli no, zaspokajania swoich potrzeb. To też w sferze religijnej widać, są ludzie, którzy przychodzą do wspólnoty Kościoła tak jak do baru, do restauracji. To mi się podoba, to było dobre, a to tutaj tego nie mają, a tam mają, tam mają, no to tam pójdę. Też ludzie próbują operować w małżeństwie w ten sposób. Jak będziesz w ten sposób funkcjonował czy funkcjonowała, to będzie fajnie, jak nie, to się obrażę, urażę, to pójdę gdzie indziej.
Ten konsumpcjonizm też pomieszał nam trochę w głowie, jeśli chodzi o wartości. Po drugie to ten relatywizm, czyli wszystko jest względne, nie ma prawdy absolutnej, czyli to mi się podoba, to tobie się podoba, ale ja nie muszę rezygnować ze swojego, ty nie musisz rezygnować ze swojego. I ta wspólnota jakoś nie może się zawiązać w obrębie ludzi, którzy mają taki sposób myślenia. I myślę, że to zagraża jeszcze ważny jeden element, który bym podkreślił, no to jest takie prosperity, które nam towarzyszy. Mówię tutaj o naszym podwórku polskim, gdzie wiele się rzeczy pozmieniało, gdzie mamy dostęp w zasadzie do wszystkiego, o czym marzyli ci, którzy byli przed nami. Więc ten materializm, konsumpcjonizm, relatywizm, to są te elementy ważne. Więc do pionu wracamy do Bożego Słowa, do Bożego pomysłu na małżeństwo i propagujemy te wartości, które są przecież ponadpokoleniowe i ci, którzy byli przed nami, opierali się o nie i ci, którzy idą po nas, nasze dzieci też będą opierały się o te same wartości niezmienne, boskie, zbawienne. Więc no, myślę, że nie izolować się od rzeczywistości, ale propagować to, co właśnie boskie, uniwersalne, to, co miało niesamowity wpływ na nasze życie. Nie iść na te kompromisy, nie być takim ogonem, ale być głową, czyli inicjować coś, być człowiekiem, który z honorem mówi o wartościach, które być może nie przystają do rzeczywistości, do świata, w którym żyje, które zaprzeczają politpoprawności, ale właśnie na tym to polega, że tacy ludzie, którzy wiedzą, dokąd idą i wiedzą, że bazują na dobrym fundamencie, oni wygrywają życie i prowadzą następne pokolenie w dziedzictwo, którego tylko pozazdrościć.
Pastorze, mogę tylko podziękować za Twój udział tutaj w programie. Myślę, że w imieniu swoim, ale też w imieniu naszych widzów. A Państwa zapraszam do komentowania, subskrybowania naszego kanału i oczywiście śledzenia, ponieważ wiele, naprawdę wiele ciekawych rzeczy jeszcze przed nami. Dziękuję bardzo.